Dostałem masę wiadomości odnośnie śmierci dziecka Zuzy i Konrada, także w dzisiejszym odcinku o tym sobie pogadamy i powiem, co wiem na ten temat, a podejrzewam, że bardzo dużo mogę powiedzieć. Jak mogliśmy widzieć z zapowiedzi nowego sezonu, Konrad dostał telefon, w którym poinformowano go o tym, że Zuza rodzi. Wtedy akurat był na zmianie w Addiction. W pubie byli jeszcze Iwona z Wojtkiem. Przyjaciele udali się do szpitala, w którym dziecko przyszło na świat. Niestety lekarz prowadzący nie miał dobrych informacji dla ojca. Dziecko nie oddycha samodzielnie, lecz przez respirator. Nie wiem, czemu każdy, kto do mnie pisał, od razu zakładał śmierć syna Zuzy i Konrada. Podczas porodu dziewczyna mogła być w siódmym, początek ósmego miesiąca, więc dziecko jest wcześniakiem. Wiem, zaraz znajdą się specjaliści i będą gadać, że tak nie jest, no ale tak jest, moi mili. Zresztą, gdy Konrad dostał telefon ze szpitala, to nawet Wojtek był zaskoczony, że Zuza rodzi. A Iwona powiedziała, co teraz? Moim i zarazem kolegi zdaniem nic się nie stanie. Po prostu muszą jakoś wytłumaczyć nieobecność Zuzy na planie. Pewnie jak Justyna wróci, to z dzieckiem i wszystko będzie dobrze. Ponadto na insta serialowego Konrada widać było, jak przygotowuje się do roli ojca. W dodatku niedawno wprowadził się na Dietla, a w serialu ostatnio było pełno tragedii, bo najpierw Kaśka poroniła, następnie Irek utonął, Ala wyjechała, korona, Addiction zamknął i teraz śmierć dziecka. Jak dla mnie trochę za dużo dramatów jak na trzy sezony, więc co za tym idzie, dziecko będzie całe i zdrowe. A ty jak myślisz, dziecko Zuzy i Konrada przeżyje?